W tym materiale zajmujemy się wyłącznie substancjami gazowymi i jeden mol dowolnego gazu w warunkach normalnych zajmuje dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetra sześciennego. jeden mol to jest liczba Avogadro atomów lub cząsteczek gazu, a warunki normalne, o których mowa, to ciśnienie atmosferyczne i temperatura zero stopni Celsjusza. Prawo to nazywa się prawo Avogadro. Nieważne jaki mamy gaz, to zawsze jeden mol tego gazu zajmuje dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetra sześciennego, w warunkach normalnych oczywiście. Tak samo w przypadku gazów, które składają się z cząsteczek. Co jest tutaj ważne, to ten jeden mol odnosi się zawsze do liczby cząsteczek, a nie do liczby pojedynczych atomów, z których te cząsteczki są zbudowane. Następnie możemy przejść do proporcji. jeden mol gazu to dwadzieścia dwa i cztery decymetra sześciennego, dwa mole gazu to dwa razy więcej, czyli czterdzieści cztery i osiem. trzy mole gazu zajmują sześćdziesiąt siedem i dwa decymetra sześciennego, pół mola gazu zajmuje jedenaście i dwa decymetra sześciennego. Liczba moli gazu i objętość tego gazu są wprost proporcjonalne, czyli możemy zapisać, że liczba moli tego gazu razy objętość jednego mola gazu, czyli nasze dwadzieścia dwa i cztery decymetra sześciennego w warunkach normalnych, daje nam objętość naszej próbki. Możemy to też zapisać symbolami N jako liczba moli, V wielkie jako objętość. I jeszcze raz przypominam, wszystko to dotyczy warunków normalnych. Kilka przykładów obliczeń. Na początku chcemy obliczyć, jaką objętość w warunkach normalnych zajmuje trzy przecinek sześć mola argonu. Sposób pierwszy, korzystamy ze wzoru, czyli objętość to liczba moli razy objętość molowa i mamy tutaj proste mnożenie i wynik gotowy. Drugi sposób to proporcja. Możemy zapisać, że jeden mol zajmuje dwadzieścia dwa i cztery decymetra sześciennego, trzy i sześć mola jest naszą szukaną. Wyliczamy z proporcji, uzyskujemy taki sam wynik i gotowe. Następnie w drugą stronę. Teraz mamy objętość i liczymy liczbę moli. Pierwszy sposób ze wzoru, przekształcamy go tak, aby uzyskać liczbę moli. Podstawiamy objętość i wyliczamy liczbę moli. Gotowe. Drugi sposób, proporcja. Tak samo. Wiemy, że jeden mol to dwadzieścia dwa i cztery decymetra sześciennego, a szukamy, ile moli to dziesięć decymetrów sześciennych. Rozwiązujemy proporcje i gotowy wynik.
W trzecim przykładzie znowu zamieniamy liczbę moli na objętość. Pierwszy sposób ze wzoru, podstawiamy do wzoru liczbę moli, wyliczamy objętość, gotowe. Drugi sposób z proporcji. jeden mol to dwadzieścia dwa i cztery decymetra sześciennego, a zero przecinek trzy mola jest szukane. Rozwiązujemy proporcje i gotowe. I ostatni przykład z tej serii, czyli znowu wyliczamy liczbę moli gazu na podstawie jego objętości. Pierwszy sposób ze wzoru, przekształcamy, podstawiamy, wyliczamy i gotowe. Drugi sposób z proporcji. Zapisujemy proporcje, rozwiązujemy i gotowe. I teraz szybkie podsumowanie. Mamy cztery wielkości fizyczne, które poznaliśmy. Mamy liczbę moli, objętość, masę i bezwzględną liczbę cząsteczek. Możemy sobie zapisać, jakie są między nimi relacje, czyli jeśli chcemy z liczby moli wyliczyć liczbę cząsteczek, to mnożymy razy liczbę Avogadro lub w drugą stronę, jeżeli chcemy, dzielimy przez liczbę Avogadro. Jeżeli chcemy uzyskać masę próbki, to mnożymy liczbę moli razy masę molową, a w drugą stronę dzielimy przez masę molową. A jeżeli chcemy uzyskać objętość, oczywiście mamy tutaj z zastrzeżeniem, że są to warunki normalne, to mnożymy razy dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetra sześciennego. I teraz zadania będą nieco bardziej skomplikowane, czasami trzeba będzie coś przeliczyć w kilku etapach lub oczywiście można zapisać odpowiednią proporcję i z kilku etapów zrobić jeden etap. Pokażę to w następnych przykładach. W przykładzie piątym musimy na podstawie objętości metanu wyliczyć jego masę. To zacznijmy od masy molowej, to będzie dwanaście plus cztery, czyli szesnaście gramów na mol. I teraz proponuję zrobić to w dwóch etapach. Na początku zamieniamy objętość na liczbę moli, a w drugim etapie zamieniamy liczbę moli na masę. A więc możemy to zrobić na wzorach. Wzór na liczbę moli dzielimy objętość przez objętość jednego mola i otrzymujemy liczbę moli. Następnie korzystamy ze wzoru na masę, czyli liczbę moli mnożymy razy masę molową i otrzymujemy masę próbki. Gotowe. Możemy to też zrobić za pomocą proporcji. Tak by wyglądały proporcje tutaj. I trzecia metoda, szybsza.
Jeden etap. W trzecim sposobie część jakby wykonujemy w pamięci, to znaczy zamiast pisać tutaj jeden mol, to od razu piszemy masę jednego mola, dzięki czemu z tej proporcji od razu wyliczamy naszą poszukiwaną masę. Co ciekawe, to ten wynik, który mamy tutaj, różni się nieco od uzyskanego poprzednimi sposobami i to wynika z tego, że w poprzednich sposobach mieliśmy dwa etapy, z czego po pierwszym etapie zaokrąglaliśmy wynik i to zaokrąglenie spowodowało, że te wyniki nieco się różnią. Ten wynik, który uzyskaliśmy w krótszej metodzie, jest bardziej dokładny. W ostatnim przykładzie zajmujemy się chlorem i ten chlor dałem Wam po to, żeby przypomnieć, że występuje on w postaci cząsteczek, więc jego masa molowa to będzie siedemdziesiąt jeden gramów na mol, ponieważ jedna cząsteczka zawiera tutaj dwa atomy chloru. I chcemy zamienić masę chloru na objętość. Tutaj tylko pokażę tym najszybszym sposobem, a mianowicie układamy proporcje, gdzie mamy tutaj jeden mol, ale wpisujemy od razu do proporcji masę jednego mola i ten jeden mol zajmuje w warunkach normalnych dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetra sześciennego i od razu możemy wyliczyć, jaką objętość zajmuje te czternaście przecinek dwa grama. I otrzymujemy wynik w jednym etapie i zadanie rozwiązane. Możecie spróbować zrobić to poprzednimi sposobami i zobaczycie, jak bardzo ten wynik będzie się różnił. Czy też może w tym przypadku się nie będzie różnił. Zadania dla Was i rozwiązania zadań dla Was. I do zobaczenia w następnym zadaniu. A jeżeli macie jakieś pytania, proszę śmiało pisać. Bardzo chętnie odpowiem.